Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
Jednego tylko nie rozumiem. Za co ty mnie tak nienawidzisz?
Za co? Za to, co zrobiłeś mojej mamie, tato.
Co to za brednie?
Rzeczywiście brednie. Z tym kredytem to blef, prawda?
Zaraz, zaraz, słucham jeszcze dobry. Tato? Co to ma znaczyć?
Dokładnie to, co słyszałeś. Jesteś moim ojcem.
Kłamiesz!
Puść mnie. Nie. To prawda. Pamiętasz Barbarę Krajewską?
Barbarę? Oczywiście, że pamiętam.
To moja mama. Jesteś moim ojcem. I tylko dlatego wykupiłam udziały w tym pubie.
Kto wygrywa? Ja. Nie musisz się martwić, ja też nie mam szczęścia w miłości. Żartowałem, gołąbki. Łukasz na pewno oszukuje. Myślałem, że sam mój widok was rozbawi. Co jest?
Ha, ha, ha.
To prawda, że Kinga wyjeżdża? Ja chyba też.
Teraz wiem, skąd ten nastrój. Do tej szkoły plastycznej? A co będziesz tam robić?
Uczyć się.
Też mi powód.
W domu zrobiło się ostatnio trochę ciasno.
A, więc to nie tylko chęć nauki. Co na to Łukasz?
Spytaj Łukasza.
Powiedziałem, że się bardzo cieszę.
Mam wrażenie, że wkrótce cała wiara wyjedzie z Warszawy. Chyba też pojadę za ojcem do Afryki.
Co tam będziesz robił?
Leżał pod palmą i czekał, aż coś mi spadnie na głowę.
Przydałoby ci się.
Pora pomyśleć o jakiejś pożegnalnej imprezie. Jedna z was musi zostać. Zrobi się trochę pusto bez dwóch takich wystrzałowych kociaków.
Tylko która?
Też się cieszę, że jadę. Nie musicie mnie odprowadzać. Szkoda, że masz dzisiaj dyżur.
To prawda. Zwłaszcza, że od dawna nie byliśmy już razem. Wiesz, jakie razem mam na myśli?
Domyślam się. No przestań.
Przeszkodziłem?
Nie, właśnie wychodziłam. Spokojnej nocy.
Spotkamy się jutro?
Chyba jak już odeśpisz dyżur. Cześć.
Cześć. Niezła laska z tej panny Konopko. A jak tam ta twoja seks bomba?
Używasz ciekawych określeń, mówiąc o kobietach. Właśnie ze sobą zerwaliśmy.
O, dlaczego?
Nie byłem w jej typie.
Nie łam się. Jak chcesz, to możemy razem wyskoczyć, zalać robaka.
Dzięki, ale nie trzeba. Nie pasowaliśmy do siebie i nie zamierzam tego roztrząsać.
I bardzo dobrze. Świat jest pełen pięknych i przystępnych kobiet.
Może zajmiemy się pacjentami.
Przyniosę tu tarczę i rzutki. Straszliwe nudy. Jedni od godziny gapią się w te same drzwi, inni wyjeżdżają. Nie zatrzymasz jej?
Jak? Myślisz, że cieszy się, że wyjeżdża?
Ja nie, ale ona tak uważa.
Naprawdę, chciałbym ją zatrzymać.
Może za słabo się starasz?
Może. Chyba zaczynam coraz mniej z tego wszystkiego rozumieć.
Dziewczyny pochodzą z Marsa, a my z Wenus. Nie próbuj jej zrozumieć, tylko działaj.
Ale nie chcę, żeby pomyślała, że jestem egoistą. A kiedy jej nie zatrzymuję, to twierdzi, że nic do niej nie czuję. I bądź tu mądry.
I pisz wiersze. Nie znam się na tych sprawach, ale może pierścionek z brylantem byłby tu na miejscu?
Mhm, pomyślę o tym.
Albo komórka. Tylko że wtedy musiałbyś płacić rachunki, a ona mogłaby wydzwaniać do innych chłopaków. Skomplikowana sytuacja. Nie zazdroszczę ci, bracie.
Porzuciłeś mamę, kiedy zaszła w ciążę.
Nie porzuciłem, wyjechała do Pragi na studia.
Ale wróciła, kiedy odkryła, że będzie miała dziecko.
Nic nie wiedziałem. Dlaczego mi nie powiedziała?
Zamknij się i słuchaj. Próbowała się z tobą skontaktować, ale wszystkie listy wracały. Podobno zapadłeś się pod ziemię.
Grałem wtedy trochę z chłopakami.
Chyba na wiejskich weselach. Siadaj i słuchaj. Chcesz wiedzieć, co było dalej? Mama załamała się do tego stopnia, że popadła w chorobę. Gdy się urodziłam, cierpiała już na psychozę. Nie mogła się mną zająć. Miała żal do swoich rodziców, że doradzali jej aborcję i do ojca dziecka, który ją porzucił.
Gdybym tylko wiedział, przyjechałbym.
Było coraz gorzej. Ciągle przebywała w szpitalu, a mnie wychowywali dziadkowie.
Biedna Barbara.
Tak, biedna Barbara. A ja? Gdy miałam 7 lat, dziadkowie powiedzieli mi prawdę.
Jaką?
Dowiedziałam się, kto naprawdę spowodował, że mama zachorowała. Wcześniej myślałam, że to przeze mnie, że mnie nie kocha. Później zrozumiałam, kto zawinił.
I dlatego się tu zjawiłaś, a ja nic nie wiedziałem.
Zniszczyłeś życie mojej mamie i mnie.
Dlatego chcesz mi odebrać ten pub.
Nie zasługujesz na niego. Nie zasługujesz na nic.
Masz jakieś problemy, synu?
A ty, tato?
Ja? Skąd?
Martynko, twoja mama bardzo się przejęła twoim wyjazdem.
Wiem, ale chyba nie mam innego wyjścia.
Byłaś z nią w najtrudniejszych chwilach.
Kto miał z nią być? Jolka?
Naprawdę cię podziwiam, ale nie zostawiaj jej teraz.
Przyzna pani, że zrobiło się tu trochę ciasno. Jolka pół godziny siedzi w łazience. Nie mam się gdzie umyć, nie mogę znaleźć swoich rzeczy.
Ale to przejściowa sytuacja, ja szybko się stąd wyniosę.
Nie chodzi o panią. Wiem, w jakiej sytuacji się pani znalazła i pamiętam też, że bardzo pani pomogła mamie, kiedy tego potrzebowała.
A teraz ja potrzebuję pomocy.
Rozumiem. W tym domu jest tylko za dużo o jedną osobę.
Martyna, masz coś do mnie? Powiedz mi, bo mam dosyć tych półsłówek.
Ona ma dość.
O twojej przyszłości.
Będzie tak jak dawniej. Jak tylko zdobędę pieniądze.
Myślałam, że już je masz, przynajmniej na papierze.
Właśnie. Mam je już na papierze.
Udało ci się mnie nabrać, tatuśku, ale zabawa skończona.
To znaczy?
Nie sądzę, żebyś zdobył te pieniądze.
Ten pub wiele dla mnie znaczy.
Wierzę ci. Jeżeli nie będziesz mi robił trudności, na pewno się jakoś dogadamy.
Myślisz, że możemy się dogadać? Nie chcę stracić pubu.
A kto mówi, że go stracisz? Ojcowie przecież często przekazują interesy swoim dzieciom, prawda?
Prawda, należy ci się. Za to, co przeszłaś.
Nareszcie zaczynasz coś rozumieć. Mówię ci, że się dogadamy. Przekazałeś już swojej żonie dobrą nowinę? O tym, że masz śliczną, zdrową córkę?
Co ty robisz?
Chcę, żebyśmy byli sami.
Sami za tą siatką? O co chodzi, Łukasz?
Zawsze o ciebie.
Pierwsze słyszę.
Nie potrafię udawać. Będzie mi ciebie bardzo brakować.
Przecież nie wyjeżdżam na koniec świata, tylko do Zakopanego.
Każde miejsce, w którym nie mogę widywać cię przynajmniej raz dziennie, jest dla mnie końcem świata.
Nie chcesz, żebym wyjeżdżała?
Gdybym mógł, po prostu bym ci zabronił.
Nie możesz mi zabronić.
Wiem.
Ale możesz coś dla mnie zrobić.
Robię dziś dla ciebie wieczór pożegnalny. U mnie w domu albo w pubie. Wybieraj.
Wieczór pożegnalny?
Wymkniesz się z Warszawy, nie wiadomo kiedy. Znam cię. Nie chcę cię żegnać na dworcu. Kinga też wyjeżdża.
Słyszałam.
Żal mi jej, bo ona nie ma na to najmniejszej ochoty. No, to gdzie chcesz mieć ten wieczór?
Pozwól, że się zastanowię.
Chcę dostać odpowiedź do końca lekcji, kotku.
Mam wam coś do zakomunikowania. Gdzie jest Kinga? Znowu w szkole?
Tak niedługo wyjeżdża.
Rzeczywiście nie zawracajmy sobie głowy Kingą. A więc, moi drodzy, sprawa wygląda tak. Jacek przestaje być współwłaścicielem pubu.
Co?
Spokojnie, Ola.
Jacek, przecież to twój pub.
Od tej pory ja tu faktycznie rządzę. Ja i tylko ja. I nie chcę więcej słyszeć tych durnych tekstów. Będzie dobrze, jeśli personel zrozumie pewne sprawy na wstępie.
Jasne, od tej pory Paulina tu rządzi.
Jacek, naprawdę nie rozumiem, dlaczego pozwalasz się tak traktować.
Widzisz, Ola, zaszły pewne okoliczności.
Ale żadne okoliczności nie usprawiedliwiają tego, co ona ci właśnie robi.
Nie martw się. Nie dam skrzywdzić swojego ukochanego tatusia. Co się tak patrzycie? Jacek jest moim ojcem.
Przecież to jakieś kompletne bzdury.
To prawda.
Wszyscy słyszeli?
Paulina jest moją córką.
Ty jeszcze w tej budzie? Myślałam, że już lecisz do mamusi.
No chyba na miotle. Co dzień dowiaduję się o nowym terminie wyjazdu. Dzwoni do mnie i skamle przez słuchawkę. Kinguniu? Mam akurat kolację w ambasadzie Hondurasu i nie mogę cię odebrać z lotniska. Ale przyjeżdżaj, ja tu mam urwanie głowy, tęsknię za tobą, czy jesteś już spakowana? Tak właśnie będzie wyglądać moje życie, jak tam wyjadę.
Kinga, mama na pewno za tobą bardzo tęskni.
Ale ja wiem, co mówię, znam ją. W przerwie pomiędzy kolacją w ambasadzie Hondurasu a rauczem z pigmejami będzie mieć tydzień rozrywki, rozczulając się nad swoją kochaną córeczką. Potem o mnie zapomni. Ech, chrzanić to. Tu czytam i tak mam zakichane życie.
Kinga, wiesz co? Weź ze sobą świnkę skarbonkę. Jak ci będzie źle, to ją rozbijesz sobie na bilet powrotny. A tymczasem mam dla ciebie niespodziankę.
Jaką?
Powiedziałam niespodziankę.
Jednak ci się dziwię.
O co chodzi?
Ta twoja była to babka z klasą. Warto tak od razu palić za sobą mosty?
Jeśli coś zaczyna się nie układać, od razu najlepiej. Paulina to już historia, nie chcę do tego wracać.
Gdzie ona mieszka?
A co, chcesz adres?
Warto wiedzieć, które dziewczyny są akurat wolne.
Wiesz, ile wolnych dziewczyn jest w tym mieście? Myślałem, że interesuje cię wyłącznie Ania.
Pomyliłeś się. Od czasu do czasu trzeba się trochę rozruszać.
Nie bardzo rozumiem.
No, trzeba trzymać formę.
Powiedziałeś to Ani?
Przecież ja to wszystko z myślą o Ani.
Powiedziałeś jej to?
Biedna panna Konopko. Do tej pory wybierała niewłaściwych mężczyzn.
Dużo bym dał, żeby zatrzymać cię przy sobie.
Jak dużo?
Wszystko. Ale nie chcę, żebyś posądziła mnie o egoizm.
To dlatego pozwalasz mi jechać?
Nie pozwalam. Zabraniam. Ale i tak wiem, że zrobisz, jak zechcesz.
Dokładnie tak, jak zechcę.
A więc może skorzystajmy z tego, co nam jeszcze zostało. Ola obiecała, że przygotuje dla nas ustronny stolik na dzisiejszy wieczór.
<laughs> Ustronny?
Boję się, że nie zdążę powiedzieć ci wszystkiego, nim wyjedziesz.
A co chcesz mi powiedzieć?
Dużo rzeczy. Jak dobrze być razem, że ty i ja.
Zaprosiłam Kingę i Czarka.
A oni po co?
Oj, Łukasz, nie złość się.
Okej, jak chcesz, to okej.
Będziesz zadowolony, zobaczysz.
I ja? To miało być dla ciebie.
Dla nas.
No dla nas, mówię, dla nas.
No. I tak właśnie będzie.
Więc?
Poddaję się. Przestaję walczyć z Pauliną.
Tak szybko?
Zaszły nieprzewidziane okoliczności.
Jakie?
To ma związek z Pauliną.
No domyślam się, ale czego ona chce tym razem?
Nie wiem, jak ci to wyjaśnić. Gdzie jest Łukasz?
Na wieczorku pożegnalnym z Martyną.
Zadzwoń po niego.
A dlaczego niech spędzi miły wieczór z dziewczyną?
Mam wam coś ważnego do powiedzenia.
To zostaw Łukasza w spokoju.
Paulina powiedziała mi dziś, że jesteśmy spokrewnieni.
Jacy my?
Ja i ona.
Spokrewnieni?
Tak.
Wyśmienita kolacja, stary.
Wyśmienita kolacja, cóż to za słownictwo.
W tak uroczystym dniu.
Cholernie uroczystym. Tylko bez toastów.
Nie wypijesz toastu za udany i pomyślny pobyt twojej koleżanki.
Mojej dziewczyny.
Za udany pobyt twojej koleżanki za granicą.
Właśnie dzwoniła moja mama, że za 2 dni będzie miała kilka minut, żeby odebrać mnie z lotniska w Brukseli. Zaczęłam się pakować. Co jest do jasnego diabła?
O czym ty mówisz, Jacek? Powiedz mi, o co w tym wszystkim naprawdę chodzi, bo zaczynam mieć dość tych waszych spraw i tego całego pubu.
Co tu robisz?
Byłam ciekawa, jak mieszka mój ojciec.
Ach, więc to tak jesteście spokrewnieni? Jacek, czy to prawda?
Tak.
Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw?